Cześć, tu znowu Arthres, a to jest poradnik do Wolverina. Logan jest bardzo nietypowym duelistą. Jego rola to porywanie tanków i niszczenie frontu przeciwnika. Zacznijmy od omówienia jego skilli. Jego pierwsza pasywa to Berserker's Rage, którego staki widzimy tutaj. Wolverine zyskuje Rage za atakowanie przeciwników lub otrzymywanie obrażeń. Im więcej Rage'a mamy, tym więcej procent maksymalnego zdrowia zadawać będą jego umiejętności. Jego lewy, gdzie Logan po prostu atakuje szybko cztery razy, po czym na zero przecinek osiemdziesiąt cztery sekundy przestaje i znowu atakuje cztery razy, jest bardzo silny, bo te ataki zadają piętnaście plus półtora procent maksymalnego zdrowia celu, ale jeżeli mamy nastakowany rage, to możemy łącznie dodatkowo bić aż sześć procent maksymalnego zdrowia celu każdym atakiem. Dodatkowo te ataki biją obszarowo i ładują nam siedem rage'a z każdym uderzeniem, niezależnie od ilości trafionych przeciwników. Pod prawym daszujemy do przodu na siedem i pół metra, zadając obrażenia takie jak pod lewym. Jest to bardziej skill do zmiany pozycji, ale ma też bardzo fajny efekt, bo można nim zniwelować przerwę między atakami pod lewym. Tu również zadajemy obrażenia przed sobą i dostajemy aż dwadzieścia rage'a za trafienie przeciwnika, również niezależnie od tego, czy to jeden czy więcej. Następnie jego najważniejszy skill, czyli Shift. Po naciśnięciu Wolverine wyskakuje do przodu, łapiąc przeciwnika będącego w zasięgu i leci z nim w wybranym kierunku. Możemy się obrócić podczas tego dasha i swobodnie zmieniać trajektorię lotu. Nie jest to długi lot, ale wystarczy, aby porwać przeciwnika w ustronne miejsce z dala od healerów. Złapanie przeciwnika zadaje trzydzieści pięć przy złapaniu i trzydzieści pięć przy wylądowaniu oraz nakłada efekt knockdown na trzy czwarte sekundy, czyli możemy przerywać przeciwnikom to, co robią, ale to nie wszystko. Po użyciu tej umiejętności na pięć sekund nasz lewy zostanie zmieniony, co będziemy widzieć przez zmianę koloru celownika. Gdy celownik jest czerwony, nasz lewy zmienia się na Berserk Claw, który zadaje sześć plus maksymalnie, zależnie od rage'a, pięć procent maksymalnego zdrowia celu i co najważniejsze, dostaniemy potężny bonus do prędkości ataku, więc jak złapiemy takiego tanka, gdy mamy sto rage'a, to bardzo szybko zniknie. A propos rage'a, to shift generuje go dwadzieścia, a każdy atak lewym w trybie berserka również siedem. Hitbox, czyli obszar trafiania shifta, jest bardzo specyficzny i trzeba się go nauczyć. Dlatego warto pobawić się tym na obszarze treningowym. Spójrzcie, stoję plecami do przeciwnika, a i tak go łapię. Dobrze to wiedzieć, ale rzadko będzie to użyteczne. Jeżeli przeciwnik ruszy się chociaż odrobinę, to polecimy sami i stracimy nasz główny skill. Dlatego jak już poćwiczycie w kwestii zasięgu, to pora sprawdzić drugi sposób, czyli prawy w shifta. Dzięki prawemu znajdziemy się na przeciwniku, co sprawi, że trafienie będzie prostsze. Żeby to ułatwić jeszcze bardziej, warto zachodzić przeciwnika od boku czy też od góry i niespodziewanie wyskakiwać z prawym i shiftem, porywając ich za ścianę czy za jakiś róg. Weź pod uwagę, że za ścianą nie może dostawać leczenia, a obrażenia, jakie dostaje od samego Wolverina, są bardzo ciężkie do wyleczenia. Shiftem można też uciekać, ale to w ostateczności. Podobny w działaniu jest jego team-up z Hulkiem i The Thingiem i rzecz w tym, że działa to jak dodatkowy shift. Robimy słowiański przykuc na łapie naszego kolegi, po czym ten rzuca nami i lecimy jak podczas skoku shiftem. Można tu zrobić fajne combo, gdzie ktoś nas wrzuca w środek przeciwnej drużyny, a my wyciągamy przeciwnego tanka kombem prawy shift, albo jak gracie z kolegami, to można wykonać rzut w nieco innym kierunku. Następnie coś, co pomoże nam przetrwać dłużej, czyli E. Po naciśnięciu Wolverine otrzymuje czterdzieści procent redukcji obrażeń na pięć sekund, co w połączeniu z jego bazowym trzysta pięćdziesiąt zdrowia, mobilnością i drugą pasywą sprawia, że nie tak łatwo go pokonać. Ta pasywa sprawia, że w momencie, gdy Logan dostanie śmiertelne obrażenia, to nie zginie, a zamiast tego dostanie bonusowe zdrowie zależne od jego rage'a i dodatkowo zostaną zdjęte z niego wszystkie debuffy. Jeżeli mamy zero rage'a, dostaniemy sto pięćdziesiąt tarczy, a na maksymalnym rage łącznie trzysta. Po trzech sekundach pozostała tarcza przemieni się w zdrowie, a pasywka wejdzie na dziewięćdziesięciosekundowy cooldown. Eliminacje redukują ten cooldown o dziesięć sekund. Warto też dodać, że gdy otrzymujemy obrażenia, to dostajemy plus trzy rage'a za hita, maksymalnie możemy to dostać dwa razy na sekundę, czyli sześć rage'a na sekundę, jeżeli ciągle dostajemy obrażenia, więc tego zdrowia zawsze będzie nieco więcej. Dodatkowo, gdy odpali się nam tarcza, cały nasz rage zniknie w momencie zmiany w tarczę w zdrowie. Kolejny jest jego ult. Wolverine podbija przeciwników i podskakuje do góry, następnie po zatwierdzeniu dashuje w wybrany obszar, łapiąc po drodze wszystkich przeciwników oraz zadając im ogromne obrażenia. Za trafienie podbiciem dostajemy dwadzieścia pięć rage'a, a ult zadaje obrażenia oczywiście zależne od niego. A dokładnie mówiąc dziesięć procent plus zero przecinek trzy procent za każdy punkt rage'a, to daje łącznie czterdzieści procent maksymalnego zdrowia każdemu złapanemu. Do tego dochodzi podbicie zadające pięćdziesiąt, moment uderzenia za kolejne pięćdziesiąt i dwadzieścia obrażeń na sekundę podczas lotu w powietrzu. Całkiem sporo. Ważną rzeczą jest to, że jak podbijemy kogoś, to nasz model i modele podbitych przeciwników są w innej płaszczyźnie i jeżeli się nie zdecydujemy za szybko, co chcemy zrobić, to możemy nie trafić lub ktoś może uciec czy zablokować nasz atak, bo po sekundzie można już używać skilli. Dlatego zanim zultujesz, zastanów się, kogo i w którą stronę wrzucisz. Najczęściej warto złapać tanka i wbić go w fillerów i po prostu zburstować wszystkich naraz, albo po prostu wyłapać jedną lub dwie kluczowe osoby i zrobić porządek. Potencjalnie, jeżeli przeciwnik nie ma jak uciec, to mamy jeszcze drugą okazję do ataku będąc w powietrzu, ale stanowczo odradzam czekania i polecam zastanowić się przed użyciem ulta, zamiast będąc w powietrzu. Kluczem do dobrego ulta jest upewnienie się, że nie chcemy rozwalić sami całej drużyny, a pozbyć się kogoś kluczowego, więc cierpliwość tutaj bardzo popłaca. Porady i kombosy. Pierwszą radą, która nawiązuje do tego, o czym mówiłem w kwestii ulta, jest wyciąganie przeciwników z ulta healera. Dagger lub Inviska zultowały i widzisz, że przeciwnicy grupują się obok siebie, nabij rage'a i wyrzuć ich z tego ulta. Jeżeli wyminujesz Cloak lub Inviskę, ich ult zniknie, więc nie dość, że skontrujesz ich ulta, to jeszcze pozbędziesz się healera. Drugą opcją do wyciągania kogoś jest po prostu użycie shifta, ale pamiętajcie nabić rage przed tym, bo robi to ogromną różnicę. Dwa. Nie chomikuj ulta, bo szybko się stakuje. Takie osiemset pięćdziesiąt zdrowia Groota to jakieś trzydzieści procent naszego ulta. Pokażę wam jeszcze raz, jak szybko zadajemy mu takie obrażenia. Szybko, nie? Wyobraź sobie teraz, że wasz i przeciwny healer odpalili ulty i jest ten piękny moment, gdzie wszyscy są w cudzysłowie nieśmiertelni. Nabij sobie rage, atakuj tanka, bo prościej go trafić, po czym spozycjonuj się przy odpowiedniej postaci, zultuj i wyciągnij kogo tylko chcesz z tego ulta. Jest to bardzo efektywne i świetnie działa, bo przeciwnicy po prostu tego się nie spodziewają. trzy.
Kombosy. Podstawowym kombem jest resetowanie lewego za pomocą prawego, więc po prostu chcemy zaatakować cztery razy z lewego, wcisnąć prawy i kontynuować atakowanie lewym. Drugie wspomniane kombo do trafiania przeciwników shiftem to prawe w przeciwnika, a najlepiej jego prawy bok, jeżeli stoi twarzą do nas, i następnie shift. Trzecie combo to prawy, shift i ult, co ładuje sześćdziesiąt pięć rage'a, dwadzieścia za prawy, dwadzieścia za shift i dwadzieścia pięć za podbicie ultem. I tutaj ważna rzecz, po użyciu shifta mamy bonus do prędkości ataku, więc jak walniemy kogoś ultem za ponad czterdzieści procent zdrowia, to jeszcze stoimy na nim z bonusem do prędkości ataku i dzięki temu bardzo szybko możemy ich wyeliminować. Czwarte takie mini combo to shift i prawy, czyli jak bijemy się i nie chcemy latać, to przerywamy animację shifta z prawego i możemy od razu atakować z bonusem do prędkości ataku. Co najistotniejsze tutaj to to, że musimy podjąć decyzję, czy lepiej ukraść kogoś za ścianę, czy właśnie bić w tym miejscu, gdzie stoi. Bo jeżeli użyjemy shifta, to mamy pięć sekund bonusowej prędkości ataku, a jak przerwiemy lot, to użyjemy więcej tego czasu na atak zamiast na atak i lecenie z przeciwnikiem w jakimś kierunku. Piąte combo to shift E w powietrzu i dojazd do celu z prawego. Sytuacyjne, ale sprawia, że wjeżdżacie do walki z bonusem do prędkości ataku, redukcją obrażeń i jeszcze dodatkowym dwadzieścia rage'a za trafienie prawego. Dodatkowo, jeżeli zwrócicie uwagę, to tak zwane momentum jest zachowane i można przelecieć trochę dalej niż samym shiftem. cztery. Kradnięcie tanków. Najważniejsza rzecz to polować na tanków. Nie na healerów, nie na D P S-ów, na tanków. Znajdź pozycję, z której będziesz miał kąt na wjazd z prawego i shifta i porwanie tanka i to zrób. Nie czaj się na healerów, którzy stoją samotnie. Twoje obrażenia w tanków są ogromne, a w healerów śmieszne, więc atakuj głównie ich. Bo nie dość, że ciężko odleczyć takiego tanka, to twój ult bardzo szybko się ładuje, a jeżeli przeciwnicy nie dadzą rady uratować tanka po twoim porwaniu, to sześć kontra pięć o wiele prościej będzie wam wygrać. pięć. Ładowanie rage'a. Za atakowanie dostajemy rage'a. Również w kwestii ścian Groota, Nesta Penny, chociaż tutaj uważajcie, bo te pajączki gryzą, ośmiornic Namora czy klonów Lokiego. Dlatego starajcie się machać łapkami i atakować co popadnie. Możecie też zostawić łapkę pod filmem. Dodatkowo fajna mechanika podczas wskakiwania gdzieś to naciśnięcie spacji, a potem prawego. Doskoczycie odrobinę wyżej, to czasami może się przydać. Dodam też, że Wolverine jest szybszy od większości postaci, bo biega z prędkością siedmiu metrów na sekundę zamiast sześciu, więc w połączeniu z prawem łatwo nam kogoś dogonić. Dajcie znać, co sądzicie o Loganie i tym materiale. Pamiętajcie, jak złapiecie przeciwnika albo zaoracie gierkę, napisać Logang na czacie i do zobaczenia na streamie lub do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!